Zaczęliśmy się bawić w przebieranki w sypialni i moja żona zawsze pierwsza wybiera i mówi do mnie: Bartek, ja to bym chciała, żebyś ty się przebrał po prostu w czyste bokserki, jak przychodzisz do wyra. To będzie już dla mnie super. Ja mówię, dobra, zrobię to dla ciebie. 8 lat małżeństwa, okej. A ja lubię czytać komiksy i mówię, kochanie, a ja chciałbym, żebyś ty się dla mnie przebrała za kobietę kot. Ale nie wystarczy, że wysikasz się przy mnie do kuwety. Chociaż uszy, jakiś ogon, no nie? Na drugi dzień znowu ja się ubrałem w czyste bokserki. Ona wchodzi, ja mówię, nie podpowiadaj mi, ja zgadnę, za kogo się przebrałaś. Zombie. Ona mówi, nie, nie zdążyłam się jeszcze pomalować, Bartek. Nie? No, staram się romantyczny być dla niej, staram się być dla niej romantyczny. Zabrałem ją ostatnio do parku i tak mówię, kurde, zobacz, kochanie, tam jacyś ludzie spożywają posiłek na kocu, biwakują, to jest romantyczne, może my też tak będziemy robić, no nie? Ona mówi, Bartek, to są kurwa bezdomni. Jak źle ci pójdzie w masz minutę, to będziemy tak jeść posiłki, kurwa.